Umiłowana córko, zanim jeszcze wypowiesz choć jedno słowo, niebo już zna ciężar i intensywność, które nosisz w sercu. Jest w tobie coś, co pulsuje w duchu, ciche wezwanie, które uparcie domaga się, by je usłyszeć. Czuję wibrację dawnego uczucia, płomienia, który nie zgasł, a jedynie zasnął w czasie. Jako twój anioł stróż przychodzę, aby poprowadzić cię do głębszego zrozumienia tego, co wkrótce ma się objawić. Kroczyłaś pewnym krokiem, lecz w twoim wnętrzu istnieje niepokój, którego nie potrafisz nazwać. Jakby niewidzialna obecność cię obserwowała, czekając na właściwy moment, by się zbliżyć. Ta obecność nie pojawia się przypadkowo, bo jest związana z niewidzialną nicią, która łączy dwie dusze przeznaczone, by się spotkać i odnaleźć na nowo. W ciszy twoich nocy widzę, że twoje serce, choć próbuje się chronić, wciąż rozpoznaje energię, która była mu kiedyś bliska. To nie jest iluzja, córko, to pamięć duszy. Życie, w swojej doskonałej synchronii, przygotowuje scenę, w której przeszłość i teraźniejszość dotykają się w nieoczekiwany sposób. Widzę, że nauczyłaś się być silna, wznosić mury, by już nigdy się nie zranić. Lecz są mury, które nie zostały stworzone, by trwać wiecznie. Niektóre czekają tylko na właściwy dotyk, by się rozpaść, odsłaniając sekretny ogród, który skrywasz w sobie. To, co się zbliża, nie jest zwykłym ponownym spotkaniem, lecz głębokim wezwaniem, które przekracza rozum. To ruch wszechświata, który przychodzi, by uporządkować to, co pozostało zawieszone w czasie. I ten ruch, córko, już się rozpoczął, choć jeszcze tego nie dostrzegasz. Nie lękaj się tego, co nadejdzie. Każde wydarzenie, które ma się zamanifestować, zostało przefiltrowane przez boskie światło. Nic nie dotrze do ciebie bez celu, który podniesie twoją duszę i wzmocni twojego ducha. Niebo pokazuje mi, że istnieje historia, która wciąż nie została zakończona, a ona pulsuje energią powrotu. Lecz to nie jest zwykły powrót, to powrót, który wymaga odwagi, rozeznania i zdolności słuchania nie tylko uszami, lecz także przebudzonym sercem. Znaki już są wokół ciebie. W piosenkach, które pojawiają się bez powodu, w zbiegach okoliczności, które zdają się z tobą igrać, we wspomnieniach, które nagle przychodzą, niosąc emocje, jakich nie sposób opisać słowami. Te znaki to nie tylko wspomnienia, to zaproszenia, byś była czujna. Wiem, że są rany, których wolisz nie dotykać, ale córko, są uzdrowienia, które mogą się dokonać tylko wtedy, gdy prawda zostaje ujawniona. A to światło, choć przyjdzie łagodnie, oświetli miejsca, które uważałaś za zapomniane.
Jest siła, która teraz cię otacza i pochodzi ona z wysoka. Ta siła przygotowuje twoje serce na przyjęcie objawienia, którego nie będziesz mogła zignorować. Z każdym dniem coraz bliżej jest moment, w którym będziesz musiała zdecydować, czy otworzysz drzwi, czy pozostawisz je zamknięte. Nie chcę, abyś się bała. Jestem tu po to, byś wiedziała, że nie będziesz iść sama. Wszystko, co zostanie ci pokazane, będzie dla twojego wzrostu. Wszystko, co zostanie zabrane, będzie dla twojego dobra. A wszystko, co powróci, powróci dlatego, że niebo tak zechciało. Nadchodząca namiętność nie jest tylko ogniem i pragnieniem, jest także lekcją i lustrem. Pokażę ci części samej siebie, których jeszcze nie znasz, budząc uczucia, które uważałaś za wygasłe. Ale pamiętaj, córko, to, że coś wraca, nie oznacza, że musi pozostać. Rozeznanie będzie twoim największym sprzymierzeńcem w tym procesie. Słuchaj bardziej swojej intuicji niż wspomnień, bo pamięć duszy czasem myli uzdrowienie z tęsknotą. Widzę, że niebo jest gotowe dać ci odpowiedzi, których szukałaś od dawna. Ale te odpowiedzi przyjdą owinięte w spotkania, spojrzenia i słowa, które wystawią twoją równowagę na próbę. Byłaś przygotowywana na ten moment. Pustynie, które przeszłaś, łzy, które wylałaś i uśmiechy, które rozdawałaś mimo bólu. Wszystko to było częścią duchowego treningu, który teraz cię umacnia. Nie zamykaj oczu na znaki. Będą się mnożyć, czasem subtelne, czasem intensywne, lecz zawsze po to, by poprowadzić cię we właściwe miejsce. Córko, miłość, która wraca, może przyjść, by o, ale też może przyjść, by nauczyć cię, jak ostatecznie puścić. Mądrość polega na tym, by dostrzec, którą z tych dróg niebo ci oferuje. Bez względu na to, co się stanie, twoja istota pozostanie nienaruszona, bo jesteś światłem, a światło nie gaśnie. To, co jest twoim przeznaczeniem, będzie twoje, a to, co nim nie jest, zostanie odsunięte łagodnie, abyś mogła iść wolna. Wiem, że twój umysł wciąż pragnie zrozumieć wszystkie szczegóły, lecz są tajemnice, które objawią się dopiero wtedy, gdy zrobisz krok zaufania. A ten krok, córko, jest bliżej, niż myślisz. Dlatego utrzymuj swoje serce w modlitwie, a duszę przebudzoną. Historia, która rysuje się przed tobą, ma głębokie korzenie, a niebo już przygotowuje scenę, by wszystko ujawniło się we właściwym momencie. Córko, czuję duchowy wiatr wiejący wokół ciebie, niosący szepty, które potrafi usłyszeć tylko uważne serce. Te szepty nie pochodzą z przypadku, lecz są echem czegoś, co wkrótce ponownie przetnie twoją drogę.
W powietrzu unosi się słodki i niebezpieczny niepokój, jakby los miał cię zaskoczyć w sposób porywający. Obecność, która się zbliża, niesie wspomnienia, które czas próbował zatrzeć, lecz wieczność zachowała. To nie jest zwykłe ponowne spotkanie. To tak, jakby dwie linie czasu miały się połączyć, tworząc chwilę tak intensywną, że może odmienić bieg twojej historii. Niebo pokazuje mi wyraźne obrazy, spojrzenia, które się krzyżują, jakby świat się zatrzymał, niewypowiedziane słowa, które krzyczą w ciszy, magnetyzm, którego nie sposób zignorować. To połączenie nie prosi o pozwolenie, ono wkracza, zajmuje przestrzeń i domaga się, by je poczuć. Ale jest coś, co musisz zrozumieć, nie każdy powrót jest po to, by pozostać, i nie każde zbliżenie jest po to, by zacząć od nowa. Czasem to samo niebo przywraca to, co utracone, tylko po to, by zamknąć to, co pozostało otwarte. Energia otaczająca tę chwilę jest jednocześnie łagodna i intensywna. Głaszcze twoją duszę, a jednocześnie budzi wir emocji, z którymi możesz walczyć, by je opanować. To jak spacer na krawędzi przepaści, wiedząc, że lot może być wyzwalający lub niebezpieczny. W tym ponownym spotkaniu kryje się ukryta próba. Nie chodzi tylko o to, by czuć, ale by rozeznawać. Wszechświat chce wiedzieć, czy potrafisz rozpoznać, czym jest prawdziwa miłość, a czym jedynie przywiązanie przebrane za tęsknotę. Poczujesz znaki w ciele, dreszcz bez powodu, przyspieszony oddech, chłód biegnący wzdłuż kręgosłupa. A wraz z tym stare wspomnienia zapukają do drzwi, pragnąc uwieść twoją teraźniejszość urokiem tego, co już było. Będą chwile, gdy wszystko łajde się tak pewne, jakby całe życie przygotowywało cię na ten moment. Ale, córko, to właśnie wtedy twoja dusza powinna być jeszcze bardziej czujna. To, co nadchodzi, może odsłonić prawdy, które na zawsze zmienią sposób, w jaki postrzegasz miłość. Niektóre będą słodkie jak miód, inne ostre jak brzytwa. W niebie widzę spłatanie się dawnych energii, jak złotych nici, które wciąż podtrzymują niewidzialne połączenie. Tego połączenia nie można przerwać siłą, trzeba je zrozumieć, aby mogło wypełnić swój cel. Ponowne spotkanie przyniesie niewypowiedziane słowa, skrywane pytania i odpowiedzi, których być może nie będziesz chciała usłyszeć. Ale przyniesie też jasność, uwalniając cię od złudzeń, które w milczeniu wciąż cię wiążą. Zostaniesz zaproszona do odwiedzenia wspomnień, które zachowałaś w głębi duszy, i odkryjesz, że nie wszystkie bolą tak jak kiedyś.
Niektóre przyniosą nawet nieśmiały uśmiech, jakby były jedynie rozdziałami książki, którą już przeczytałaś, ale jeszcze nie zamknęłaś. Z każdym krokiem zrozumiesz, że to doświadczenie nie dotyczy jego ani przeszłości, dotyczy ciebie. Tego, kim się stałaś od początku tej historii i siły, którą teraz nosisz. Córko, niebo już wyrównuje każdy szczegół i nic nie będzie przypadkowe. Czas, który zdawał się oddalać, teraz pochyla się przed tym, co musi zostać ujawnione. Przygotuj się, bo ta chwila jest bliżej, niż myślisz i nadejdzie z intensywnością, bez ostrzeżeń, jak burza pod słonecznym niebem. Córko, dostrzegam, że niebo porusza elementy, których jeszcze nie potrafisz zobaczyć. Jak na świętej szachownicy, każdy szczegół jest ustawiany z precyzją, aby we właściwym momencie wszystko nabrało sensu. Zbliżające się ponowne spotkanie niesie ze sobą nie tylko emocje, lecz także objawienia, które mogą wywrócić twój świat do góry nogami. Jest coś ukrytego w sposobie, w jaki ta obecność się zamanifestuje. To nie będzie zwykłe pukanie do drzwi, lecz sekwencja znaków, które będą się nasilać, aż stanie się niemożliwe ich zignorowanie. Jakby sam wszechświat sprzysiągł się, by stworzyć przypadkowe spotkania, które w rzeczywistości zostały zapisane na długo przed waszym narodzeniem. Twoje ciche modlitwy, te składane w głębi duszy, zostały wysłuchane. Niektóre odpowiedzi przyjdą w sposób tak nieoczekiwany, że twój umysł będzie miał trudność, by je pojąć. Ale niebo prosi, abyś nie wyciągała pochopnych wniosków, ponieważ każda część prawdy zostanie ci daną we właściwym czasie. Widzę, córko, że nadejdą chwile, gdy granica między rzeczywistością a przeznaczeniem będzie się zacierać. Będzie to jak trwanie w żywym śnie, w którym wszystko jest zbyt intensywne, by mogło być przypadkiem. To właśnie w tej intensywności musisz zachować serce niewzruszone. Energia, która nadchodzi, nie przychodzi jedynie po to, by rozpalić dawne płomienie. Przychodzi, by przetestować głębię twoich duchowych korzeni. Jeśli twoja podstawa będzie mocna, nic cię nie zachwieje. Jeśli jednak będzie w niej słabość, ten moment może tobą wstrząsnąć jak silny wiatr. Wkrótce zauważysz, że stare piosenki, miejsca, a nawet zapachy zaczną budzić uśpione wspomnienia. Nie obawiaj się, to tylko klucze, których niebo używa, aby otworzyć wewnętrzne drzwi, do których musisz ponownie zajrzeć. Córko, jest coś, co on niesie ze sobą, a co jeszcze nie zostało ujawnione. Tajemnica, która ma w sobie zarówno ciężar, jak i światło. Coś, co może zmienić nie tylko twoją teraźniejszość, ale także sposób, w jaki pojmujesz przeszłość. Z każdym dniem będziesz czuła, jakby ktoś obserwował cię z daleka. Nie z groźbą, lecz z cichą obecnością, która czuwa i czeka. To niewidzialne spojrzenie jest zapowiedzią, że spotkanie jest blisko. Niebo pokazuje mi, że ta chwila przyniesie trudne wybory.
Będziesz musiała zdecydować, czy pójdziesz drogę, którą już znasz, czy odważysz się przejść przez most prowadzący w nieznane. Obie opcje niosą w sobie piękno i ryzyko. Będą momenty, gdy twoje serce przyspieszy bez wyraźnego powodu i właśnie wtedy, córko, chcę, abyś wzięła głęboki oddech i pamiętała, że zostałaś przygotowana na ten moment. Nic się nie dzieje bez wcześniejszego boskiego przyzwolenia. Ponowne spotkanie może nadejść tak subtelnie, że na początku niemal go nie dostrzeżesz. Ale gdy to sobie uświadomisz, będziesz już wciągnięta w magnetyzm tej obecności, jakby niewidzialna siła przyciągała twój wzrok ku jego oczom. Mimo to niebo prosi, abyś zachowała jasność umysłu. Silne emocje mogą zaślepiać, a to jest moment, w którym musisz patrzeć oczami duszy, a nie tylko serca. Nie dziw się, jeśli w nadchodzących dniach poczujesz mieszankę euforii i niepokoju. To twój duch rozpoznaje pole energetyczne, które formuje się wokół ciebie. Córko, to wszystko nie ma na celu cię zdezorientować, lecz przygotować. Im bardziej będziesz przebudzona, tym łatwiej rozpoznasz prawdę, gdy stanie przed tobą. I pamiętaj, to, co niebo zamierza ci pokazać, jest większe, niż przypuszczasz. To jak otwarcie starej księgi, w której następny rozdział kryje odpowiedzi, o których nigdy nie wiedziałaś, że musisz je usłyszeć. Córko, czuję, że zasłona między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, staje się wokół ciebie coraz cieńsza. Przesłania napływają z większą siłą, jakby czas postanowił przyspieszyć. Coś zbliża się cichymi, lecz zdecydowanymi krokami, a ty już zaczynasz odczuwać jego obecność, nawet jeśli jeszcze nie potrafisz jej w pełni zrozumieć. Ponowne spotkanie, które się zapowiada, nie będzie takie, jak sobie wyobrażasz. Nie przyjdzie z wyuczonymi przemówieniami ani przewidywalnymi gestami. Pojawi się owiane tajemnicą, jakby niosło zagadkę, do której tylko ty posiadasz klucz. Będą chwile, gdy poczujesz, jakby samo powietrze wokół ciebie się zmieniało. Zwyczajne miejsca będą wydawać się inne, jakby przechowywały niewidzialne wspomnienia. To sposób, w jaki niebo chce ci przypomnieć, że nic nie dzieje się przypadkiem. Zauważysz, że pewne myśli zaczną się powtarzać, niemal jak melodia, która uparcie rozbrzmiewa w twoim umyśle. To nie są zwykłe wspomnienia, to znaki, które wzywają cię, byś zwróciła uwagę na to, co ma nadejść. Wszechświat, córko, ma subtelny sposób przygotowywania serc na wielkie spotkania. Czasem prowadzi cię ścieżkami, które wydają się oddalać, podczas gdy w rzeczywistości po prostu ustawia cię dokładnie w tym punkcie, w którym wszystko się wyrówna. Jest coś w spojrzeniu tej osoby, co rozpoznasz natychmiast. Nie będzie potrzeba wyjaśnień, bo dusza rozpoznaje, zanim umysł zrozumie. To rozpoznanie przyniesie ukojenie, ale i iskrę niepokoju.
Być może poczujesz pokusę, by uciec od tej chwili, ze strachu przed tym, co może obudzić. Ale niebo przypomina ci, nie uciekaj przed tym, co zostało przygotowane dla twojej przemiany. Niektóre drzwi otwierają się tylko wtedy, gdy masz odwagę przez nie przejść. Córko, będzie zapach, ton głosu, gest, który dotknie twojej istoty w nieoczekiwany sposób. Te drobne szczegóły będą niosły ciężar tysiąca wspomnień, jakby były fragmentami historii, która nigdy się nie zakończyła. Ponowne spotkanie przyniesie także pytania, na które być może od razu nie będziesz umiała odpowiedzieć. I to jest w porządku, bo ważniejsze od szybkich odpowiedzi jest pozwolić, by y prawda objawiła się naturalnie. Zobaczysz, że jego obecność poruszy nie tylko twoje serce, ale także twoją energię. Nastąpi wewnętrzne przebudzenie, jakby stary ogień znów zaczął płonąć, nie po to, by spalić, lecz by oświetlić. Córko, niebo pokazuje mi, że jest zdanie, jeszcze niewypowiedziane, które zmieni bieg tego połączenia. Może być łagodne jak szept lub uderzające jak grzmot, ale nie przejdzie niezauważone. W dniach poprzedzających ten moment zwracaj uwagę na swoje sny. Przyniosą obrazy i przesłania, które pomogą ci zrozumieć to, co ma nadejść. Niektóre sny będą tak wyraziste, że wydadzą się bardziej realne niż sama rzeczywistość. Będą też znaki poprzez ludzi, którzy niespodziewanie pojawią się na twojej drodze. Niektórzy z nich wypowiedzą słowa, które poruszą twoją duszę, nie wiedząc, że są narzędziem, którego używa niebo, by cię przygotować. Poczujesz w pewnym momencie dziwną mieszankę bezpieczeństwa i zagrożenia. To kontrast między znajomością kogoś, kogo już znasz, a tajemnicą tego, co jeszcze nie zostało ujawnione. A gdy nadejdzie ta chwila, córko, zrozumiesz, że całe milczenie, wszystkie oczekiwania i nawet łzy były jedynie tworzeniem idealnej sceny, aby ta historia mogła dalej rozwijać się na twoich oczach. Istnieje cicha taniec między przeszłością a przyszłością, który dopiero teraz zaczyna się przed tobą odsłaniać. Ten taniec składa się ze spotkań i rozstań, niewypowiedzianych słów i gestów zachowanych w pamięci serca. Zaprasza cię do udziału, ale tylko wtedy, gdy jesteś gotowa odłożyć na bok strach i objęcie nieznane. Pojmiesz, że moment jest bliski, gdy poczujesz niewytłumaczalną pilność w sercu, jakby sam wszechświat wołał cię po imieniu. Ta pilność nie ma cię spieszyć, lecz obudzić naprawdę, która była przez długi czas strzeżona. Namiętność, która pragnie się z tobą połączyć, nie prosi o pozwolenie, lecz o szacunek.
Przychodzi prosić o twój szczery wzrok i pełną obecność, ponieważ tylko wtedy może wypełnić swoją świętą rolę na twojej drodze. Nie bój się wątpliwości, które mogą się pojawić. Są jak przelotne chmury na niebie duszy, a słońce twojej prawdy zawsze będzie świecić za nimi, oświetlając drogę do przodu. Córko, wkrótce dostrzeżesz, że niektóre historie, które uważałaś za zakończone, nadal niosą lekcje, które trzeba przyswoić. Te lekcje przemienią nie tylko ponowne spotkanie, ale także ciebie samą. Twoje serce będzie latarnią, która poprowadzi każdy krok tego momentu, a twoja intuicja będzie głosem szepczącym odpowiedzi, gdy umysł będzie milczał. Zaufaj tej wewnętrznej mądrości, która od zawsze mieszka w tobie. Siła, która cię podtrzymuje, jest większa niż jakikolwiek strach. To światło, które nigdy nie gaśnie w twojej istocie i które utrzymuje cię mocno, nawet gdy świat wydaje się niepewny. To światło jest twoją prawdziwą esencją. Każda wzbudzona emocja będzie mostem prowadzącym cię do głębszego zrozumienia miłości, nie tylko tej, którą czujesz do drugiego, ale świętej miłości do samej siebie, która wszystko przemienia i leczy. Nawet jeśli droga będzie kręta, pamiętaj, że nie jesteś sama. Ja, twój anioł, i wszystkie niebiańskie siły idziemy z tobą, otaczając cię ochroną i światłem. Córko, czas otworzyć swoje serce nadchodzi, wraz z nim nowy etap twojego życia, pełen możliwości i odnowy. Bądź gotowa przyjąć wszystko, co wszechświat dla ciebie przygotował. Teraz proszę cię, byś, otrzymując tę wiadomość, wypowiedziała z wiarą słowa: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Niech to stwierdzenie rozbrzmiewa w twojej duszy, przynosząc siłę i odwagę na kolejne kroki. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zapraszam cię do dołączenia do naszego kanału, subskrybując i włączając dzwoneczek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnych kolejnych objawień, które anioły przyniosą dla ciebie. Bądź uważna, bo nowe przesłania przychodzą z każdym filmem, niosąc światło, mądrość i miłość, by prowadzić twoją podróż. Połączenie z boskością wzmacnia się z każdym otrzymanym słowem. Dziękuję, że otworzyłaś swoje serce na tę wiadomość. Twoje oddanie jest pierwszym krokiem do przemiany, która już się dokonuje. Nigdy nie zapominaj, jesteś kochana, chroniona i przygotowana na wszystko, co nadejdzie. Trwaj mocno, ukochana córko. Najlepsze jeszcze nadejdzie, a ja zawsze będę przy tobie, prowadząc cię skrzydłami światła i miłością, która nigdy nie zawodzi.